Epicka muzyka jest. Okna wjeżdżają właśnie na plac, a co o tym świadczy? Że kolejny etap za nami, czyli montaż okien. Tak więc w dzisiejszym odcinku wraz z ekipą z Domotonu, no i oczywiście ze Staśkiem, którego mogliście już poznać w poprzednich odcinkach, zajmiemy się montażem okien i pokażemy Wam, w jaki sposób zrobić to prawidłowo oraz wykorzystać coś takiego jak na przykład szczelny montaż czy izolację z EPDM-u na zewnątrz. Jeżeli coś z tego filmu wyniesiecie, mam nadzieję, że Wam się będzie podobać, to pamiętajcie o subskrypcji i lecimy z dzisiejszym tematem. Takie rozładunki tylko na specjalne zamówienie, co?
Tak, tylko na specjalne zamówienia takie rozładunki planujemy.
<laughs> Stanisław jest, ekipa jest, okna też przyjechały, ty, ale ten koleś od rozładunku kozak, co?
Kozak, człowiek od rozładunku naprawdę z Domela jest. Jak rozładujemy, rozniesiemy okna, to zajmujemy się dalszymi pracami, czyli będzie przygotowywanie do montażu okien.
Wiesz, które gdzie, czy strzelasz?
Wiem już z pamięci wszystkie, wiem gdzie, które, każde okno gdzie idzie, także wszystko w głowie jest. Teraz jest etap wypięcia list. Przygotowujemy fiks, żeby wyjąć szybę, bo żeby połączyć cały ten zestaw tych trzech trójkątów, musimy niestety dostać się do pakietu szybowego, żebyśmy mieli możliwość przewiercenia się i połączenia łączników statycznych.
Ty, to każde to okno... To ja nie wiedziałem, że to okno można rozpiąć i wyciągnąć szybę ze środka.
Tak, można, jak klocki, można rozebrać jak klocki Lego i później poskładać.
Mamy łączenie do styku łącznika statycznego z oknem, który nam stabilizuje całą konstrukcję i żeby później nie było efektu takiej widocznej białej nitki, maskuję to korektorem, oryginalnym korektorem naprawczym do okleiny i wtedy mamy ładne połączenie, widoczny antracyt, a nie biała nitka.
To jest to okno u góry, które będzie się składać z trzech pakietów i w momencie, kiedy byśmy dali, tam są takie łączniki i wyszłyby te białe nitki, to rzeczywiście stojąc w domu byśmy widzieli czarne okno z takimi pionowymi białymi kreskami, no nie?
Doszczelniamy połączenie okna z łącznikiem statycznym. Tutaj mamy oryginalne uszczelki, a jeszcze w tą szczelinę, która nam powstaje tutaj i w kanale, dajemy taśmę rozprężną, która nam pięknie doszczelni, dlatego że ta taśma w tym momencie jest ściśnięta, ale ona pod wpływem temperatury zaczyna nam puchnąć.
Mhm. Tutaj nam wpada więcej słońca z tej strony i ona się już zaczęła podnosić. Teraz jest to, o czym mówiliśmy. Po pierwsze, tutaj w środku jest to uszczelnienie na tych ząbkach, tak? Oraz ta pianka. Górę domknęliśmy. W momencie, kiedy całe okno pracuje, no bo jest ciepło, zimno, ciepło, zimno, tu by powstawała szczelina, która by była po prostu biała, tak? A dlatego, że pomalowałeś, to jest, no, antracytowa, tak?
Dokładnie. Wszystko było idealnie równo.
Ja tylko przypominam, że tam w środku mamy taki metalowy profil, który to wszystko jeszcze trzyma, to nie?
Tak jest.
Stabilizuje.
Żeby nam nie zablokował gwint tej szczeliny, nie powodował dodatkowych naprężeń, przewiercam się przez pierwsze okno i łącznik statyczny grubszym wiertłem, żeby ta śruba i ten łepek dociągał nam cały czas jedno okno do drugiego. Nie blokowało nam się to na gwincie.
Przygotowujemy się do wstawienia tego trójkąta na górę, a przynajmniej ramy. I jak sytuacja?
Sprawdzamy piony ścian, żeby wiedzieć, czy wsuwamy się oknem do środka, czy lisujemy na zewnątrz, bo musimy zachować jedną płaszczyznę górnego okna z dolnym.
No i jak?
Jest w miarę okej.
<laughs>
Trzeźwy był murarz.
W miarę.
No, jak widać na załączonym obrazku.
Nie, no jest spoko chyba.
Jest spoko, no.
Stawiamy. Domel nie żałuje.
To co, ciężka ta rama, tak?
No weź sobie podnieś.
Nie, no nie jest jakaś najcięższa, ale rzeczywiście czuć, to nie?
No ale nie, my na co dzień, wiesz, my jak nosimy na co dzień, to my wiemy od razu, czy to jest ciężki towar, czy lekki towar.
Dobra. Ale wiesz co jest spoko, że jak ją bierzesz do ręki, to mimo to, że jest taka duża, to nie ma czegoś takiego, że nie masz wrażenia, że ona się tak przekasza, co nie?
No, że się poddaje, no.
Mhm.
To jest listwa transportowa, na której przyjeżdża okno w transporcie. Też może być zastosowana jako listwa podparapetowa, bo jest też wielokomorowa, czyli ona spełnia też swoje tam współczynniki. Ale tutaj mamy taką listwę ocieploną pianką poliuretanową, która jest cieplejsza od tej. No i czasami klient po prostu decyduje się na tą cieplejszą po prostu tą listwę podparapetową.
Tak jak w moim przypadku, tak?
Tak, tak jak tutaj Kuba, u Ciebie w Twoim przypadku.
A tutaj widzę, że normalnie w oknach balkonowych, czyli w tych mamy...
A w oknach balkonowych stosujemy podwaliny, dostosowujemy do wysokości podłóg. Są po prostu dokręcane, jest jedna dokręcana lub dwie, lub trzy, to tak.
Tylko że w tym przypadku z zewnątrz przyjdzie XPS, a od wewnątrz po prostu podłoga, tak?
Tak. Podłoga, tak, tak, dokładnie.
Więc tu nie ma sensu chyba dawać tego purenitu, tak?
Tak. Nie, nie. No i jest też listwa, znaczy poszerzenia są cofnięte, żeby była możliwość zastosowania parapetu zewnętrznego.
Widać, że jest ciepła, bo tu macie purenit, czyli taki, no taką pianę spienioną, że tak powiem. Trochę dziwnie to zabrzmiało, spienioną pianę. Ale chodzi o to, że właśnie przez to nam nie będzie przenikało ciepło i nie wychodziło na zewnątrz. A druga sprawa, że z jednej strony dojdzie parapet, a z drugiej strony dojdzie drugi parapet, w sumie zewnętrzny, ewentualnie ocieplenie, bo u nas będzie cegła, tak? Więc możemy jakoś sobie tam to jeszcze doizolować, co nie? Ale to najgorsze przemarzanie w tym miejscu, tak? Czyli jakby jeszcze oprócz tego, że to będzie na pianę, to tu dodatkowo dojdą kołki, to nie?
Tak, tak, tutaj będą kołki i przymocowane od wewnątrz i będzie przytwierdzone do muru.
Okej. Od wewnątrz czy od wewnątrz to idzie?
Instalujemy teraz taśmę.
Do tak zwanego ciepłego montażu, gdyż klient wybrał ciepły montaż przy wyborze okien. Chodzi o przenikanie wilgoci ze środka do wnętrza domu. Czyli żeby jak najmniej tej wilgoci się nam dostawało.
Czyli ona puszcza jakby na zewnątrz, ale nie do wewnątrz.
Tak, ale nie do wewnątrz, tak?
Teraz poziomujemy okno. Wcześniej mierzyłem sobie poziom na całym budynku, tak żeby wszystkie okna były w jednym poziomie. Sprawdzam profil na zewnątrz, czy nie jest krzywy. Łapiemy pion. Przekątną mamy zrobioną.
I rozumiem, że okno dajemy jakby równo z murem, a ja z murem, co nie?
Tak, licujemy z murem na zewnątrz.
Dlatego ta taśma ładnie dojdzie, a gdybyśmy chcieli zrobić jeszcze rolety, to wtedy musimy wystawić okno, co nie?
Tak. Wtedy musielibyśmy wystawić okno.
Okej.
Tak, z 1,5 centymetra na zewnątrz.
Tu jeszcze będę pod spodem wszystko klinował, ale to dopiero na samym końcu.
To jest to okno, które nikt nie wie, czy będzie pasować. <laughs>
No.
Tak.
Góra, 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 góra.
No, dół stoi.
No to trzymajcie sobie.
Dobra. Stawiamy równo z zewnętrzną częścią ściany.
Dobra, czekaj, czekaj.
3, 4.
Te blaszki trzymają, wiesz?
Adrian, wysuwaj jeszcze.
Jeszcze wysunę się? Dobra, okej.
Dobra? Teraz podgiąć blaszki, super.
Są podgięte kotwy.
O kurczę.
Pasuje.
Ale jak, co?
Człowiek.
Jakby ktoś to mierzył. <laughs>
Wystarczy już tych dogryzliwych.
Dobra, ale trzymamy je, czy ono się...
Tak, dobra.
Tutaj u góry to w ogóle jest tak z 1,5 centa, co nie?
Musimy przesunąć okno całe do prawej.
W prawo, tak?
Tak jest. I wtedy zrobi nam się.
Aha, żeby się pokrył szczyt z czym?
Tak.
Z tym, no, czaję.
Tak.
Tylko nie wiem, czy ja trzymam to, czy ja się trzymam tego, to nie? Chłopaki teraz zrobili coś takiego, że ustawili sobie piony lewo-prawo, tak? Przykręcili na kołki, następnie na zewnątrz dali sznurek i od lewej do prawej strony sznurka mierząc zawsze musimy mieć 3 cm, tak w tym przypadku.
Bartek! Weźmiesz może zasuniecie to rusztowanie środkiem?
I dzięki temu wiedzą, że dół jest równo, co nie?
No, żeby ja miał wyjścia.
A jeżeli chodzi o przekoszenie okna w tę stronę, to odbijając laser wzdłuż właśnie no, framugi, jak on nam się pokrywa po całej długości jest pion, znaczy, że nie jest okno przekoszone. Więc już teraz mogą kręcić kołki, bo zawsze będzie równo.
Powiedz mi, bo na przykład widziałem w niektórych oknach, na niektórych budowach było tak, że oni tak mazali dookoła tych okien, co nie?
Szczelny montaż, tak. Są różne sposoby. Możemy montować właśnie z taśmą i wtedy nie wykorzystujemy tych systemów szczelnego montażu z uszczelnieniem w postaci jakiejś folii w płynie i tego typu systemów.
No. Ale to jest dokładnie to samo, tak?
Znaczy, zasada działania jest podobna. Tak jakby są dwie szkoły, dwa sposoby, dwa rodzaje. Każdy wybiera to indywidualnie. My od lat stosujemy taśmy.
Okej.
U nas to się sprawdza.
No taśma też wydaje mi się, że wygląda tak po prostu ładnie, bo jest, wiesz, równa, to nie?
Znaczy no, na pewno estetycznie, tak?
Jest, no, jest, a tam to jest zamazane.
Kwestia estetyki tutaj na pewno jest na plus dla taśmy.
I to przed czym to chroni? Przed wilgocią?
Taśma nas chroni przede wszystkim przed wiatrem, przed wilgocią, doszczelnia nam tak naprawdę pianę. Bo piana w środku powstają jakieś mikropęcherzyki, taśma nam to zamyka szczelnie. Dodatkowo z zewnątrz taśma chroni nam pianę przed utlenianiem się od słońca, od warunków atmosferycznych.
Od UV, to nie? Też, no.
Tak. Piana ma dwa zastosowania. Po pierwsze uszczelnienie i termika. Druga rzecz, działa też montażowo, bo jak to sama nazwa wskazuje, to jest piana stricte montażowa. Aczkolwiek akustyka i termika też wchodzi w grę, tak? Też są jej zaletą.
No co, i piana... I taśma miała po prostu klej, tak? Wystarczyło odkleić taśmę.
Tak, taśma ma swój klej. Mamy zagruntowane dodatkowo, odpylone. Dzięki czemu wiemy, że ta taśma nam się nie odklei.
I mamy pierwsze okno balkonowe, czyli tak naprawdę coś, czego jeszcze nie robiliśmy, nie pokazywaliśmy. A mianowicie chodzi mi o to, że mamy tutaj z poziomem 0 dość istotną sprawę, tak?
Tak, że dół balkonu jest gotową podłogą, czyli nasza podwalina chowa się w posadzce, a dół balkonu wyznaczy nam podłogę na gotowo, nie?
No, czyli już z panelami, czy tam z płytkami, tak?
Tak, dokładnie. Czyli do tego dochodzi styropian, posadzka i gotowo wykończona podłoga. No i jest ok. Balkon mamy wypoziomowany. Ustawiamy i możemy zacząć montować.
I teraz chodzi o to, żeby każde okno wyszło na tej samej tutaj na dole wysokości i u góry, bo rozmawialiśmy, że gdybyśmy każde dawali, a tu podnieść centymetr, tu obnieść centymetr, to potem jak robisz elewację, to no nie będzie idealnie, tak?
Tak, dokładnie. Jest to później widoczne na elewacji, no i tak samo musimy to pilnować się dołem, bo później przyjdzie robić posadzkę.
No tak, i wyjdzie, wiesz, pod skosem.
Dół okien musi w każdym pomieszczeniu zgrać się tak samo, nie?
Okna mamy obsadzone, ale zanim zainstalujemy pakiety, to jeszcze właśnie dół, czyli to nasze całe uszczelnienie z EPDM-u. Tu widzę wcześniej wycięliście kawałek XPS-a po prostu.
Tak, tak.
Mhm.
Żeby zostało przyklejone do bloczków fundamentowych. Żeby woda po prostu poszła dalej, a nie wdarła się do środka, tak?
Do domu, no. Mhm.
No i teraz mamy taki primer odpylający powierzchnię i żeby łatwo przykleić było nam, pryskamy całą powierzchnię, gdzie będziemy przyklejać membranę. Podcięcie tak zwane parapetowe. Wyklejamy maksymalnie do góry membranę.
I rozumiem, że te membrany mogą też być w płynie na przykład, tak? Takie mazidła.
Znaczy to bardziej chodzi do przyklejenia, może być mazidło, tak?
A,
A tutaj stosujemy fartuch, najczęściej.
A papę?
Znaczy też jest to jakieś rozwiązanie wygrzewanej papy, ale to już wtedy
To tak, to mamy...
za duża ingerencja.
To już nie w XIX wieku tak robili.
Tak jest. Pod balkonem.
No bo piana nie jest wodoodporna, no nie?
Nie, przez pianę normalnie woda przejdzie do środka. Przyklejamy, naciągając, by dobrze przykleił nam się do muru. O.
<laughs> No tyle jest dobry, że już go czuję na palcach, co nie?
No, zobacz, porwał rękawiczkę.
<laughs> Ten klej. Tak. Ona jeszcze zbrojona jest, widzę, taka. Mhm.
Tak, ma takie nitki zbrojone jeszcze, żeby po prostu była mocniejsza. Bo mocniejsza była ta membrana. Uzupełnimy wyciętym XPS-em, co tworzy nam zamknięcie. Tak będzie to wyglądało.
I to do tego.
A teraz taśmę wyklejamy na membranę i tak będzie to wyglądać.
Mhm. Nie będzie ciekło.
Nie.
Obiecujesz?
Oczywiście, że nie będzie ciekło. Nie no, robimy ze spadem wody, tak? Woda jak idzie, to zejdzie tędy, tędy i pójdzie do dołu, tak?
Wiesz, co mi to przypomina?
Aczkolwiek tu jest duże zadaszenie.
Tą łatkę do basenów trochę. Tak mniej więcej takie coś jakby, co nie?
Też można, coś to jest, wygląda jak do klejenia dentek.
Mhm.
Wszystkiego, nie? Po prostu jest gumowy fartuch.
Teraz czyszczenie, odpylanie, ponieważ przyjechał pająk, na którego wszyscy czekali.
Nie ma stresu.
Nie ma.
Nie ma stres.
Ale zapadła cisza. W sumie okno jak w kościele to by pasowało.
Nie, to nie cisza zapadła, tylko
No właśnie, a to co, mamy śpiewać?
<laughs>
operator musi być skupiony, bo musi obserwować
Tak jest, każdy ruch.
każdy ruch dźwigu, nie? Także tutaj no jest...
Chłopaki za często robią z dźwigiem i z takimi rzeczami, żeby...
No.
Się stresować.
Żeby się stresować, nie?
No. Ktoś robi pierwszy raz albo coś to...
To by nie wiedział jak, jakby robił pierwszy.
Czekaj, może do lewej? To woda jest?
No tak jak teraz, tylko dojedź do szyby.
Po wierzchołku dźwigu patrz.
Mhm, ja właśnie mówię.
No. Maciej, daj do dołu.
Dobrze, wysokość jest odpowiednia, chłopaki, bo będzie wam mocno kładło.
Do dołu chyba trochę. Dobra.
Załącz tłoki.
Dobrze.
Stasiek, przypnij ze swojej strony przystawki.
No.
Żeby ją wprowadzać, zaraz przypniemy, niech trzyma na tym.
Podnieść?
Nie, poczekaj, Stasiek niech przystawki przypnie.
Poczekaj. Niech stoi, dobrze, Artur? Niech stoi.
Puść, puść, no.
My przystawki przypniemy. Adrian, patrz tam na konstrukcję.
Przypominam, że my tą szybę wsadzamy od wewnątrz na zewnątrz.
I chowaj się tylko ramieniem.
Zwijaj ramię.
Zwijaj się i będzie.
Dobra.
No, domykamy.
Do mnie, dobra. Domykamy. Stop, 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 dołek, bo podnosi.
No i tak jest chirurgiczna precyzja.
Powtórz, jaka?
Dobra.
Dobra, stoi.
Jest ładnie.
Poczekaj.
Trzymasz, Łukasz?
Trzymam, tylko że wiesz co, a możesz ją opuścić troszeczkę, żeby bardziej siadła?
Ale ona stoi.
Dobra?
Ja jestem w szoku, jak ta maszyna jest precyzyjna. To dosłownie na milimetry jest w stanie opuszczać i podnosić. A jak się od razu ciszej zrobiło w tym domu, jak ta szyba weszła, mam takie wrażenie. Albo to po prostu od nerwów mi tak dzwoni w uszach.
Dobre masz wrażenie.
Nie, parkiet trzyszybowy jest
Jest ciszej, co nie?
Trzy szyby.
mocno akustyczny, także
No, naprawdę. To jest od razu ciszej.
tutaj wszystko się zgadza.
Trzyma, to ci drugą dam.
No i bum! Witam was następnego dnia. Chłopaki dzisiaj już skończyli pracę. Niestety, ale ja musiałem iść również do swojej pracy, więc spotkaliśmy się tylko tak na szybko, ale parę słów na koniec, na podsumowanie tego filmu. To, co jest najistotniejsze, czyli wszędzie dookoła mamy zrobiony szczelny montaż od wewnątrz i od zewnątrz, czyli właśnie te taśmy. Oprócz tego mamy na każdym oknie wklejone fartuchy z EPDM-u, które nam uszczelniają przeciwwilgociowo po prostu połączenie zewnętrznej izolacji z tą, która jest dookoła wykonana budynku. Ja ją jeszcze będę sobie musiał dokończyć, temat na inny odcinek. Kolejna akcja. Od wewnątrz będziemy wykładać po prostu papę, potem wychodzi styropian, wylewka i tak dalej i nam to wszystko ładnie termicznie oraz przeciwwilgociowo uszczelnia. U góry na przykład zdecydowałem się na okna Tak zwane bezpieczne, czyli dzielone. Dół tego okna jest automatycznie barierką, nie jest otwieralny. Dzięki temu zaoszczędziłem pieniądze na tym, no i też na estetyce samej elewacji, bo nie muszę wykonywać po prostu zewnętrznych barierek. I jeszcze jeden temat, czyli okno HS. I tutaj Stasiek powiedział mi bardzo ważną rzecz. Wiele firm nie robi czegoś takiego, czyli nie podmurowywują HS-a. Mianowicie chodzi o to, że każde z okien, łącznie z HS-em, spoczywa na tych klinach, na tych specjalnych podkładkach, które daje się gęsto, a następnie tam się pianuje. Natomiast HS, ze względu na to, że jest ciężkim oknem, oknem przesuwnym i ma próg, przez który przechodzimy, to musimy, nie musimy, ale oni tak robią, że jeszcze dodatkowo wciskają tam zaprawę głęboko, po to, aby po prostu go wzmocnić, czyli HS nie leży na takiej poduszce i nie pracuje. Dzięki temu mamy pewność, że to okno jest po prostu dobrze i mocno wykonane. A tak naprawdę do końca prac budowlanych nie powinniśmy w ogóle tego HS-a dotykać. Tak czy siak, bardzo dziękuję firmie Domel za dostarczenie okien, firmie Domoton za ich montaż. I słuchajcie, tak, jest to odcinek, który powstał przy współpracy z tymi firmami. Mieliśmy dwa odcinki z serii. Mam nadzieję, że wynieśliście coś z tego filmu, że już wiecie, w jaki sposób powinny być okna prawidłowo zamontowane, zmierzone oraz co byście chcieli, aby wasze okna miały, bo tych opcji jest naprawdę, naprawdę multum. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to pamiętajcie o subskrypcji i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!